Siemanko, witam Was po dłuższej przerwie i po wakacjach i zapraszam Was na kolejny odcinek na naszym kanale Akademia Rozwoju. Dzisiaj pokażemy Wam top pięć newsów technologicznych. Numer jeden. Aplikacja do wykrywania chorób serca. czternastoletni geniusz o imieniu
Siddharth Nandiała.
stworzył aplikację o nazwie, która w zaledwie siedem sekund potrafi wykryć choroby serca.
Serkeidiath.
Wystarczy, że weźmiemy telefon, nagramy dźwięk naszego serca i aplikacja analizuje je z dokładnością do dziewięćdziesięciu sześciu procent i patrzy, czy mamy jakieś choroby albo nie. Jego aplikacja została przetestowana nie na jednym, nie na dwóch, nie na pięciu, a na ponad piętnastu tysiącach pacjentów w Stanach Zjednoczonych i około siedmiuset w Indiach, między innymi w szpitalu w Guntur. Projekt wzbudził tak duże zainteresowanie, że sam główny minister stanu Andhra Pradesh zaprosił chłopaka do swojego biura. Polityk był bardzo zainteresowany jego aplikacją i określił ją jako przełom we wczesnym wykrywaniu chorób sercowo-naczyniowych. Chłopiec jest też założycielem organizacji STEMIT, która na całym świecie uczy dzieci i młodzież programowania, robotyki i sztucznej inteligencji. Choć jego rodzina pochodzi z Indii, to sam chłopiec uczy się i mieszka za granicą. Numer dwa. Wyścigi jetpacków w Dubaju. Myślę, że każdy z nas marzył o lataniu jetpackiem albo o tym, żeby może nawet skonstruować swój własny, a teraz nawet można brać udział w wyścigach jetpacków, tak jak zrobił to Dubaj w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zorganizował pierwsze na świecie wyścigi jetpacków, które odbyły się nad wodami Dubai Marina. W zawodach wzięło udział tylko ośmiu zawodników z różnych krajów, którzy rywalizowali na specjalnie wybranych trasach. Piloci używali skafandrów z silnikami odrzutowymi, które umożliwiały im precyzyjne manewrowanie i unoszenie się w powietrzu. Zawody odbyły się w ramach Dubai Boat Show, co pozwoliło zwiedzającym na żywo oglądać ten spektakularny pokaz technologii i odwagi, a także prędkości w powietrzu. Zwycięzcą wyścigu został Isaac Alfon z Wielkiej Brytanii, który pokonał trasę w imponującym czasie. Dubaj planuje kolejne edycje takich wyścigów, żeby zrobić z tego nową dyscyplinę sportową. Numer trzy. Pierwszy na świecie samolot napędzany ciekłym wodorem. Wyobraźcie sobie, że Niemcy stworzyli pierwszy samolot na świecie napędzany ciekłym wodorem. Nazywa się on H dwa Fly H U cztery. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbył się pierwszy udany lot tego samolotu z pilotem. Dzięki zamianie zwykłego wodoru na ciekły udało się zmniejszyć zbiorniki paliwa, a dzięki temu podwoić zasięg takiego samolotu z siedmiuset pięćdziesięciu kilometrów do nawet tysiąca pięciuset kilometrów. Testy przeprowadzono w Słowenii, samolot wykonał cztery loty, w tym jeden trwał ponad trzy godziny. To ogromny krok w kierunku lotnictwa bez emisji spalin i długodystansowych podróży wodorowych. Nie tylko firma H dwa Fly nad tym pracuje, bo też firma Airbus planuje mieć swój pierwszy komercyjny samolot wodorowy do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Numer cztery. Magnetyczny długopis, który jest w stanie wykryć chorobę Parkinsona. Naukowcy opracowali specjalny długopis z magnetycznym tuszem, który jest w stanie wykryć charakterystyczne drżenie rąk jak u osób z chorobą Parkinsona. Długopis nie pisze w tradycyjny sposób, bo ma elastyczną końcówkę z magnesami i tuszem ferromagnetycznym, które właśnie reagują na drobne ruchy.
Te zmiany pola magnetycznego indukują prąd w cewce w korpusie urządzenia, a dane z tego prądu analizuje się przy pomocy sieci neuronowej. W badaniu pilotażowym sieć ta pozwoliła zidentyfikować osoby z Parkinsonem z dokładnością ponad dziewięćdziesiąt sześć procent na podstawie rysowania i pisania. Choć wyniki są obiecujące, naukowcy podkreślają, że do tej pory badania zostały przeprowadzone na bardzo nielicznej grupie osób i trzeba przeprowadzić większe testy, które pozwolą sprawdzić, czy taki długopis odróżnia chorobę Parkinsona od innych schorzeń. Oraz trzeba go dostosować do pisowni w różnych językach i do tego, czy ktoś jest praworęczny czy leworęczny. Numer pięć. Drukowanie rafy koralowej. Na całym świecie naukowcy i ekolodzy wykorzystują technologię druku trzy D do ratowania raf koralowych. Jak już pewnie wiecie, naturalne rafy koralowe giną z powodu ocieplania oceanów, zanieczyszczeń i nadmiernego połowu ryb. Problem w tym, że koralowce potrzebują odpowiedniego podłoża, by się osiedlić i rozrastać, a takie miejsca coraz bardziej znikają. Dlatego zaczęto projektować sztuczne struktury drukowane w trzy D, które naśladują naturalne rafy kolorowe. Oczywiście drukuje się z materiałów przyjaznych środowisku, na przykład z piasku, z betonu morskiego, które w wodzie zachowują się tak samo jak rafa koralowa. Po umieszczeniu w wodzie takich struktur przyciągają one ryby i glony, które stają się nowym zalążkiem ekosystemów. Projekty tego typu są realizowane między innymi w Australii, na Karaibach i w Hongkongu, co pokazuje, że da się połączyć nowoczesne technologie z ratowaniem środowiska. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się nowa forma odcinków na naszym kanale i polajkujcie wideo, zasubskrybujcie kanał i zapraszam do kolejnych odcinków.